Witajcie na kolejnym filmie. Dzisiaj przeprowadzimy mały unboxing e, paczki niespodzianki od firmy Robinson. Oto ona. Takie coś. Jeśli chodzi o genezę, dlaczego dostałem paczkę e, od firmy Robinson? Już tłumaczę. Gdzieś tak mniej więcej w lutym dostałem cynk, że na fanpage'u Robinsona jest konkurs, nie wiem, casting, jak zwał, tak zwał, na e, testera zanęt, tak? Ich produktów, et cetera. No to co, no wstawię tego posta, mówię, co mnie tam szkodzi, nie? Ponad trzystu chętnych, mówię, na pewno nie przejdę do drugiego etapu, nie? Początek marca, informacja od Robinsona, gratulujemy, jest pan w drugim etapie. Okej, fajnie. Wstawiam następne e, wymagania, które oni tam potrzebują, wiecie, jakiś tam opis, zdjęcia, et cetera. I z tych dwudziestu osób mieli wylosować dziesięć. No do tej dziesiątki się niestety nie dostałem, ale w poście, w którym informowali o wynikach, było napisane, że no, nagrody niespodzianki dla pozostałej dziesiątki, wyślijcie e, namiary do adresu, nie? Znaczy namiary do wysyłki. Mówię, okej, no co on tam może być? Wiecie, jakaś czapeczka, breloczek, tego typu rzeczy, nie? No co, co, co inne firmy wysyłają, nie? Znaczy inne firmy, takie firmy. No okej, dałem adres, paczka przyszła, kurier dzwoni, że do tego, że jedzie. Okej, zapraszam, jestem w domu. Przynosi paczkę, a tam kurczę taki kartonik, jedenaście kilo. Okej, zobaczymy, co jest w środku. Nie otwierałem jeszcze, otworzę razem z wami. Naprawdę jestem bardzo ciekaw. No dobra, to jedziemy z koksem. Mamy to zaklejone. No i uwaga, fanfary. Mamy tutaj cały protokół przekazania nagrody. Nie będę wam tutaj tego czytał, po prostu wstawię zdjęcie na koniec. Jeśli ktoś będzie chciał, to może sobie przeczytać. I co my tutaj mamy? Atraktor waniliowy. Jest i karmel. Tu mamy jakąś zanętę. Tu jest co? Sweet Fish Meal. Słodka ryba? Coś takiego? Zobaczymy na rozpisce.
Kolejna. Super Crash Sweet. Nie jestem za bardzo zaznajomiony z marką Marcela, więc wybaczcie. Tutaj mamy kolejną typowo leszczową zanętę, jasną. Jest leszczowa klasyczna, ciemna. Super Crash Classic, to już chyba było. A, kolejna Super Crash Classic. Oho, G pięć. Proszę bardzo. Atraktor. Truskawka. I tu mamy co? Liquidy. Big Fisha. Boosted na leszcza. I boost truskawkowy. Pusto? Pusto. Powiem tak, jestem bardzo mile zaskoczony, jeśli chodzi o tą nagrodę niespodziankę. Tu, jeśli firma Robinson, jeśli tak działacie i oglądacie akurat ten film, to tu wielki plus dla Was. No nie spodziewałem się, naprawdę myślałem, że to będzie jakaś czapeczka, jakiś kilogram zanęty i wszystko. A tu, no na pewno skorzystamy, na pewno jakiś film z tego będzie. Tu już mamy wszystkie nagrody w pełnej okazałości. Trochę tego jest, nie? Jak, nagro- jak na nagrodę pocieszenia. Naprawdę jestem bardzo miło zaskoczony. Jeszcze raz wielkie dzięki dla firmy Robinson. Tu jest ten protokół przekazania. To by było na tyle, jeśli chodzi o unboxing. Mi się wydaje, że paczka bardzo fajna. Na pewno wykorzystam, bo to typowo pod moje e, metody łapania, tak? Tu widzę jakiś grunt, może na spławik pociśniemy. Typowo leszcz. No co, ja zapraszam Was na kolejne filmy. Następny, to trochę Wam zaspoileruję, mam e, zamiar nad Wisłę wyjechać. Zobaczę, z mniejszą lub większą ekipą. Może się tam co końcu coś ruszyło, bo tutaj na naszych okolicznych wodach jakoś szczęścia nie mam. A co? Zostawcie łapkę, jakiegoś suba, komentarz i widzimy się na następnym filmie. Trzymajcie się, cześć!